Uprawa cebuli na szczypior. Pewnie Was rozśmieszy to, co Wam powiem, ale to dobrze. Przynajmniej wesoło zaczniecie tydzień. Sama do siebie się śmieję. Mam nadzieję, że kolejny raz nie tylko Was zaskoczę, ale i rozśmieszę. Kto z Was wiedział, że są okresy, gdy cebula śpi lub budzi się? Kiedyś i ja też nie wiedziałam, więc tym fajniej było Wam o tym powiedzieć. Oczywiście wiele z tych wiadomości myślę, że przyda się każdemu z nas. Cebula na szczypior. Każdemu wydaje się, że nie ma nic prostszego, no bo co to za filozofia kupić cebulki i po prostu wsadzić je do skrzyneczki z ziemią. Wystarczy podlać i czekać na efekty. Tak robią wszyscy, każdy z Was, a ja dzisiaj Wam powiem, że można inaczej, lepiej, efektywniej. Opowiem Wam o metodzie, która mnie zauroczyła swoją prostotą i logicznością. Lubię takie innowacyjności i ci, co mnie znają, wiedzą o tym. A więc kolejny raz postaram się zmienić Wasze spojrzenie na to, co mechanicznie robicie od lat i nawet nikomu przez myśl nie przejdzie, że nie jest to najlepsze rozwiązanie. A więc zaczynam. Opowiem Wam o ludziach, którzy uprawiają go od lat i traktują jako pomysł na biznes. Zaczynała go jeszcze ich mama na początku lat dziewięćdziesiątych, ale dwadzieścia lat temu oni przejęli ten rodzinny interes i kontynuują go z powodzeniem. Wpadli na ten pomysł, aby zarabiać i wykorzystywać cieplarkę w zimie. Grudzień, styczeń i luty są to miesiące bardzo zimne i ciemne. Uprawiać czegokolwiek w tym okresie nie można, ponieważ nic nie rosłoby, a koszty i praca nawet by się nie zwróciły. Dlatego zajęli się uprawą szczypioru. Szczypior z cebuli nie potrzebuje tyle światła i ciepła, jemu wystarczy tylko jego odrobina, a więc wystarczający jest krótki dzień, a temperatura od ośmiu do piętnastu stopni Celsjusza. W tych warunkach rośnie on naprawdę pięknie. A więc od czego zaczynamy wysadzanie cebuli? Oczywiście od jej kupna. Worki z nią można przechowywać w pomieszczeniu o temperaturze od pięciu do ośmiu stopni Celsjusza. W takiej temperaturze ona nie wyrasta w szczypior i jeszcze długo tego robić nie będzie. To oczywiście dotyczy składowania cebuli. Jeżeli chcemy już nią się zająć, trzeba przenieść ją do pomieszczenia o temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza na kilka dni, na przykład trzy cztery. Teraz zaczynamy przygotowywać ją do posadzenia. Co to znaczy, że przygotowujemy ją do posadzenia? Najpierw zaczynamy od przebrania cebuli, czyli musimy przejrzeć cebulkę po cebuli i zdjąć nadmiar łupin.
Duże odkładamy na bok, przeznaczamy je do konsumpcji, ponieważ duża cebula zajmuje wiele miejsca, a szczypioru da nam mało. Najlepsze są średniej wielkości i je przygotowujemy do posadzenia. Jeżeli trafią się mniejsze, to ich wyrzucić szkoda. I chociaż one dadzą również niedużo szczypioru, to jednak je też wysadzamy. Jeżeli nasze cebulki mają już korzonki, to musimy je ściąć. Będą tylko przeszkadzać i wywijać się podczas sadzenia. Musimy również ściąć górną część cebuli. Dlaczego? Jeżeli szczypior zaczyna już rosnąć, to przez tę cienką, suchą część będzie mu bardzo ciężko się przebić. Dodatkowo będzie rósł krzywo. Będzie się też łamał i nie będzie takim, jakim chcemy mieć. Nawet jeżeli nasze cebulki mają już początki szczypioru, to bez żalu trzeba je ściąć, a i tak szybko nadrobią i będą pięknie i szybko puszczać zielone pędy. Po wsadzeniu całość podlewamy i nasza praca skończyła się. Teraz będziemy czekać na jej efekty. To jest cebula, która rosła już dziesięć dni. Przez ten czas ona puściła tylko imponującą brodę, czyli wytworzyła tylko system korzeniowy. Poczynając od tego dnia, cebule zaczynają puszczać szczypior, czyli zawsze pierwszy okres jest to okres wykształcenia dużej ilości korzeni, a dopiero gdy jest już on mocno rozwinięty, zaczyna się budowa górnej części, czyli zielonej. Całość podlaliśmy zaraz po posadzeniu i jeżeli okaże się to konieczne, podlewamy jeszcze raz. Podlewamy rzadko. Dlaczego? Ponieważ im bardziej mokro, tym częściej ona gnije. W tym przypadku efekt jest dobry, ale jeszcze coś Wam podpowiem. Nieraz, gdy kroimy cebulę, ona ma w środku nie jedną okrągłą część, tylko tak jakby składała się z dwóch, a nawet trzech części i takie są najbardziej poszukiwane, ponieważ proporcjonalnie dadzą dwa lub trzy razy więcej szczypioru. Zaoszczędzimy więc sporo miejsca na naszym parapecie. Gdy uprawiamy szczypior z szalotki, takiej mocno wydłużonej, jest to kolejna zaoszczędzona powierzchnia, gdyż wejdzie ich do doniczki znacznie więcej niż tych okrągłych. Dlaczego to ważne? Dotyczy to głównie osób, które mają mało miejsca, a przygotowują spore ilości sadzonek na wiosnę do ogrodu. Wówczas każdy centymetr na parapecie jest bardzo cenny.
Cebulę w domu można pędzić na szczypior nie tylko w skrzyneczce ziemi z ziemią, ale również we wiórach, w reklamówkach, butelkach. Zdawać by się mogło, że jest to najprostsza uprawa ze wszystkich, a sami widzicie, że to, co nieraz wydaje się nieskomplikowane, ma swoje innowacyjne i bardzo przydatne rozwiązania. I już wiecie, że to, co wydaje się nieraz oczywiste, może takie nie być.